Audi kupione. Trochę to trwało. Mamy dzisiaj na pokładzie pana Krzysztofa. Kilka aut z nim obejrzeliśmy. Żadne się nie nadawało do tego, żeby je kupić. Chociaż może jedno. Nie będę wam po kolei opowiadał o autach, powiem tylko tyle, że rano oglądaliśmy auto jakiegoś Araba. cztery i pół tysiąca euro, sto trzydzieści tysięcy przebiegu, A cztery, B sześć, lekko dziadkowy w środku wygląd. Pan Krzysztof prawie że się zdecydował na zakup tego auta, no ale Arab się nie zgodził na jazdę próbną. No wiecie, w ogóle nie widział możliwości, żebyśmy się tym autem przejechali. Dlatego porzuciliśmy pomysł kupna tego auta, pojechaliśmy oglądać inne, aż skończyły, skończyliśmy, skończyło się na tej B siedem, sto pięćdziesiąt cztery tysiące, trzech właścicieli. E, tu, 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 auto wymeldowane w czerwcu dwa tysiące szesnastego roku. Ostatnia właścicielka od dwa tysiące czternastego przejechała tym autem tylko mm, sześć tysięcy kilometrów. Ostatni serwis olejowy na sto czterdzieści dziewięć tysięcy. Dziś ma sto pięćdziesiąt cztery. Wyjściowo auto kosztowało sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt. Zeszliśmy do pięć tysięcy osiemset. Rozrząd zrobiony przy stu czterdziestu tysiącach. Opony letnie, siedemnastki na alufelgach i zimowe szesnastki, też alufelgi, tyle że nieoryginalne. I tyle.
Do zobaczenia.